Backstage tak naprawdę rozpoczyna całą imprezę i to właśnie dlatego na waszych produktach marki Eveline wykonywaliśmy wszelkiego rodzaju błyszczące, totalnie odlotowe makijaże dla naszych celebrytów, gwiazd, jak i gości.
Bardzo lubię efektowne rzęsy, grube, podkreślone. Bardzo lubię e, ładnie wymodelowane brwi i jestem o, ogromną fanką kolorowych ust. Uwielbiam fuksję, czerwienie, borda, fiolet. To zależy od pór roku.
Warto używać kosmetyków wysokiej jakości, a nie coś, co wpadnie nam po prostu pod rękę. I myślę, że bardzo ważny jest dobry puder, podkład, tusz do rzęs, cienie i róż i myślę, że makijaż zrobiony.
So I think a moisturizer every day with a sunblock. It's easy, every man can do it, and I think it's it will save your skin.
Myślę, że naturalność jest w cenie i zawsze będzie.
Wyznaję zasadę, że mniej znaczy więcej, więc im mniej tego makijażu, tym lepiej się prezentujemy.